Ale ja wyglądam trochę lepiej od ciebie.
Okropnie. No.
Super!
Strasznie.
Zachęcamy dalej! Hejo!
Cześć.
Z tej strony Monia i Agatka z Mega Dyskontu.
Hejo.
A dzisiaj mamy challenge, kolejny challenge.
Kolejny. No.
Będziemy się malować.
Malujemy.
Mamy opaskę na oczy, więc każda nie będzie widziała.
I nie tylko. No.
Mamy dużo takich fajnych kosmetyków właśnie.
Kosmetyków.
Więc dawajcie łapki w górę! Tak, dużo kciuków w górę.
Kciuki. No.
Bardzo dużo, bo my chcemy dużo. Bo jesteśmy bardzo szczęśliwe, prawda?
Pewnie, że tak. Prawda.
I chodzimy na co dzień uśmiechnięte.
Takie od ucha do ucha.
No właśnie, tak jak Agatka mówi. Więc zaczynamy!
Woo!
To zanim zaczniemy się malować, przyszedł czas na pozdrowionka. Więc ja jako pierwszą pozdrawiam Patty Kropską.
Pozdrowionka! Hejo! To ja jeszcze pozdrawiam, uwaga, Anię Czesyk!
Mua, buziaki! A ja pozdrawiam Joasię Szymańską oraz króliczka Kiki.
Buziaki! O, super!
Buziaki! Mua!
To ja jeszcze pozdrawiam Amelię Krawczyk. Buziaczki!
A ja Weronikę Górowską.
O, super!
Mua!
No.
Wszystkich Was gorąco pozdrawiamy. Ja pozdrawiam Agatkę.
Bardzo, bardzo. A ja Monię pozdrawiam.
I się cieszymy bardzo i przechodzimy dalej. To pora się malować.
Zaczynamy! Dobra. Co?
Ja czy ty pierwsza?
Ale malujemy z zamkniętymi oczami tą drugą.
Tak, tak? Czy nie?
No chyba tak, nie? A jak?
Aha, tak. No tak, to zakładaj.
Chyba tak. To ja ciebie maluję?
Czy ja mam pierw ciebie? Ty mnie.
Dobra.
Jezu, ja już się boję. <gasps> Boję się!
Uwaga, zaraz nic nie będę widzieć.
Nie będziesz nic widziała. Pokaż. Przyjemne?
No. Tak, milutkie, ale nic nie widzę w ogóle.
Jak ładnie wyglądasz.
Zupełnie nic.
Nic nie widzisz.
No nic, muszę tak poprawić, żeby mi nie zjeżdżało. Nic nie widzę.
O, dobra.
Dobra.
To mam ci coś, jakiś ci kosmetyk podać, czy sobie sama poradzisz?
Ja ci pomaluję oczka. A może tak to taki ładny kolorek chcesz oczka?
Aha, no dobra, to oczka pierw, tak?
Aha.
Ja już się boję, bo ja nie wiem, jak ona mi gdzieś na czole pomaże i co?
Ja nie mogę otworzyć. Nie pomarzę na czole. O, mam taki ładny kolorek dla Moni.
Taki zieloniutki!
Taki niebieściutki. Nie wiem, gdzie jest ten. O, to jest pokrywka.
To nie tutaj, tak, to pokrywka była.
To musisz się tak odwrócić w moją
Masz rację. I nie mamy pędzla, będziemy paluszkami sobie malować.
paluszkami, tak tyci, tyci.
To uwaga, ja zamykam oczy, bo mi oczy malujesz.
Dobra, tak. Nie mam twarzy nigdzie. O, czekaj, to nos jest! To ja źle cię pomalowałam.
No dawaj.
Powyżej gdzieś musisz być. To czoło, to jeszcze nie tu.
Ale będę pomazana.
Poczekaj, byłam już blisko.
No.
Gdzie ty masz oczko?
To brew.
To moja brew!
<laughs> Przepraszam.
<laughs> O matko!
O, już chyba jest pomalowana, co?
No chyba jedno, nie wiem, nie widzę.
Jeszcze drugie.
Bo mam zamknięte oczy, żebyś mi palca nie wsadziła w oczy.
Nie, ja delikatnie robię, o.
O! Chyba dobrze.
Chyba tak, gdzieś tu masz to oko. O, pięknie. Nic nie widzę, ale na pewno jest pięknie.
Super! Na pewno!
Musi być pięknie, o.
Mogę już otworzyć oczy?
Już możesz. Ładnie?
Mam dużo kresek. Dobra, lecimy dalej. To teraz co?
To teraz zrobię ci jeszcze, może usta pomaluję, co?
Dobra, to maluj.
Dobra, mam tu usta, żeby Moni pomalować.
O matko!
Nie wiem, czy trafię, szczerze powiem. <laughs> Wiesz, Monia?
To błyszczyk jest, aha.
To błyszczyk taki.
No dobra, to dawaj.
Nic nie czuję w ogóle.
Jak mi wyjedziesz, to trudno.
Monia?
No tu jestem!
Pokaż dzióbek. <laughs> Nic nie widzę. Coś mi chyba krzywo idzie. <laughs> Czuję, że zjeżdża. O, teraz dobrze. Jeszcze boki? Okej, już. Jesteś pomalowana.
Zobaczcie, jak ja wyglądam!
Już zdejmę. Pokaż. Monia wygląda jak klaun.
Super! Podoba mi się, fajnie!
Przepraszam, ja myślałam, że maluję prosto.
Ale jajka!
No, to teraz zmiana.
To wyglądam, jakby mi krew tak leciała, albo jakbym miała jakąś taką spuchniętą twarz.
O ja cię, ja myślałam, że tak leciutko.
<laughs> Dobra, to teraz ja to zakładam.
No. Teraz zmiana.
Cudo, właśnie!
No.
To teraz moja kolej malowania Agatki, bo jak widzicie, mam krzywe usta, mam.
To. Tak. Ja już się boję.
Ja też bym się
Bo myślałam, że masz po jednej stronie je bardziej tu.
bała na twoim miejscu, bo jak ja widzę teraz, jak ja wyglądam, to ja nie wiem, czy ja czasami lepiej tego nie zrobię.
Krzywo. No.
Znaczy w sumie gorzej, o to mi chodzi.
Może tak być.
No dobra, to ja teraz zakładam naszą opaskę.
Dobra, zakładaj opaskę.
Uwaga.
Mhm.
Uwaga. O, dobra.
Pięknie.
Nic nie widzę.
Nie, nic.
Dobra, to teraz, gdzie są te?
Co chcesz?
Daj mi...
Tu są wszystkie.
A to co to jest?
To jest ten niebieski.
Aha, ten niebieski, dobra, no to ja cię pomaluję, chyba oczy ci pomaluję pierw.
Też na niebiesko? Dobra.
No, tylko czekaj, pierw muszę wymacać.
Dobra, no.
O, to chyba tutaj gdzieś jest.
No.
A to jest odkręcone? Nie, muszę...
Nie, ja zamknęłam.
Aha.
Musisz odkręcić.
O matko, muszę odkręcić?
No, pewnie, że tak.
Ale pachnie! Dobra, uwaga!
Uwaga i smaruj, tylko nie po zębach. <laughs> No.
To straszne.
Dobra, uwaga. Już mam na palusku!
Taki.
Czekaj, chodź tutaj.
No.
Tu jesteś?
No, jestem tu.
O, tutaj mam.
Tu mój nos.
A tu?
Mhm.
O, oko.
Oko, dobrze trafiła.
Ha, udało mi się!
Jej, Monia trafiła.
O, dobra.
O, juhu!
Mam! Dobra, teraz jeszcze drugie. A gdzie jest ten pojemnik? To nie to.
To ten, no, to ten.
To tutaj.
Mhm.
Dobra, to biorę kolejne. O. I maluję dalej.
No.
Czekaj, tutaj gdzieś.
Mhm.
To drugie jest?
Mhm. Drugie, no dobrze.
To tu?
Tutaj, tutaj.
O!
O, pięknie.
Dobra. To nie było takie trudne. Chyba ci wystarczy.
Oczka już mam.
O, dobra, ja teraz to zakręcę. Chyba. Nie wiem, czy dobrze to zakręciłam.
Zakręć, zakręć. Na pewno dobrze.
Teraz... O to. To mnie najbardziej...
Szminka, nie!
<laughs>
Ja teraz będę wyglądać tak jak Monia, albo lepiej, słuchajcie, może być też lepiej.
Dobra. Uwaga. Mam! Dobra, ja to gdzieś tutaj sobie położę.
No. Dobra.
I lecimy.
O Boże.
Czekaj, gdzie to jest twoja buzia?
No, no.
<laughs> To gdzieś tutaj? Tu? Ja nie wiem. Dobrze?
Prawie blisko.
A to... Tu? Czekaj, to gdzieś tutaj jest.
Mhm.
O, no mam!
No. No nie tu, wyżej. <laughs> Monia mi brodę narysowała.
Nie, już się nie będę czekać, jak siebie zobaczę. Czekaj, gdzie?
Jeszcze?
Gdzie to jest tutaj? Bo muszę ci tak...
No.
To tu?
Nie, wyżej.
Tu?
Jeszcze.
Tu?
Aha.
Tu?
Aha.
Tak wysoko?
No.
Aha.
<laughs>
Dobra, już się nie będę więcej malować.
O matko!
Gdzie ja to położyłam? O tutaj, a teraz muszę to włożyć jakoś.
No. Aha.
Czekaj.
Dobrze.
O!
No!
Dobra, to ja już odkrywam moje te oczka.
I w porządku. Dobra. Zobacz, jak pięknie mnie umalowałaś.
No.
No, no, mam brodę!
Super!
Serio.
Ale ja ci powiem, że znaczy ty wyglądasz trochę lepiej, bo ja wyglądam, jakbym miała spuchniętą twarz.
Czy ja wiem? Ja mam brodę, zamieniła mnie w faceta.
No fajnie wyglądasz.
No nie wiem, czy fajnie. Taką brodą.
No to w sumie kto wygrał? Nie wiem, kto wygrał.
Ja też nie wiem kto. Nikt nie był blisko chociażby.
A teraz sobie domalujemy bez oczu brwi. Pomadką. Co ty na to?
Brwi?
No, tutaj.
Zwariowałaś? Pomadką?
Tak, dawaj, teraz kontynuuj.
Ja? A gdzie jest opaska? Daj mi opaskę.
No, teraz ty. Masz.
Tobie?
Mi.
Brwi pomadką chcesz mieć? No to dawaj.
Dawaj. Agatka mi pomaluje brwi.
Odważnie będzie.
No. Musisz się uczyć bez tego. No to dobrze. Dobra.
Na pewno, jesteś tego pewna.
Mam nadzieję, że ci się uda.
Ja nie wiem, czy mi się uda.
Na pewno ci się uda. Dobra, uwaga. No tu jestem.
Muszę cię wyczuć tak.
Ale tak pod brwiami, znaczy się nad brwiami, nie brwi, nie? Tak, żebyś mi narysowała kontur brwi. O.
Ja nie czuję tu.
No chyba, nie wiem.
I druga brew jeszcze.
No, Monia już jest pomalowana. Pokaż się.
Super wyglądam, naprawdę!
Masz na pół czoła tą brew. Ja myślałam, że ja nisko maluję. Monia jak Indianin wygląda.
Fajnie! Podoba mi się! Zobaczcie, pokażę wam wyglądam, jakbym miała spuchniętą tutaj tą buzię.
Masakra! I to jak? O, to straszne.
Fajnie! No!
No dobra, to teraz ja. Maluj, Monia.
Malujemy!
No.
Dobra, uwaga, malujemy, malujemy.
Ostrożnie! No.
Uwaga, gdzie to jest?
Ostrożnie.
Tu.
Mhm.
Cicho.
<laughs> Monia, jaki rozmach. Ja mam odstęp chociaż?
Dwa. Nie wiem, nie widzę.
O Boże, co ty mi zrobiłaś? <laughs> To straszne!
Pokaż!
Zobacz.
Ty, ale ja wyglądam trochę lepiej od ciebie.
Okropnie. No.
Super!
Strasznie.
Zachęcamy dalej!
Uuu!
To koniec! Bardzo ładnie wyglądamy. Mamy nadzieję, że Wam się podobamy.
Ślicznie.
Podoba ci się?
Nie. <laughs> Wyglądamy strasznie, taka prawda niestety.
Fajowsko! Więc jeśli filmik Wam się podobał, zostawcie łapki w górę.
No. Łapki w górę!
Jeśli chcecie więcej takich filmów z malowaniem, piszcie koniecznie w komentarzach, tak?
Dajcie znać.
I dużo łapek wtedy to jest dla nas też znak, prawda?
Pewnie, że tak.
Zasubskrybujcie kanał O w tym miejscu i do zobaczenia!
Tutaj.
Pa, pa!
Pa!